Zadanie piąte. Oblicz objętość 15-setnomolowego roztworu wodorotlenku potasu, która zobojętnia 25 cm3 roztworu kwasu cytrynowego o stężeniu 0,05 mol na decymetr sześcienny. Podałam pełną nazwę kwasu cytrynowego, ale jest w tablicach chemicznych. Jest to kwas trikarboksylowy, dokładnie propano 1,2,3 trikarboksylowy, który przy pierwszym, drugim i trzecim atomie węgla ma grupę karboksylową COOH, która posiada kwasowy proton, ten na końcu, i posiada też przy drugim atomie węgla grupę OH. Grupy OH co prawda mają charakter lekko kwasowy w związkach organicznych, ale pamiętamy, że alkohole jednowodorotlenowe nie reagują z wodorotlenkami. Do reakcji z wodorotlenkiem sodu wchodzą wyłącznie kwasowe protony pochodzące z grup karboksylowych. Powstaje oczywiście sól sodowa. Równanie reakcji zapisuję i uzgadniam. I teraz, jak łatwo zauważyć z uzgodnionego równania reakcji, widzę wyraźnie, że liczba moli wodorotlenku sodu, którą muszę użyć w reakcji, jest 3 razy większa niż liczba moli cząsteczek kwasu. Mogę to wyrażenie rozwinąć. Liczba moli wodorotlenku sodu to będzie oczywiście objętość razy stężenie. Objętość mam policzyć. A tu 3 razy objętość razy stężenie, czyli razy 5 setnych i razy 25 tysięcznych. Wartości podane w treści zadania. Objętość wodorotlenku sodu po przekształceniu tego wzoru jest równa 25 tysięcznych decymetra sześciennego, czyli 25 centymetrów sześciennych. Oczywiście, jak zauważyliście, ja wyraźnie wolę równania niż proporcje, ale jeśli nie byliście pewni, można było zbudować proporcje i na podstawie równania reakcji napisać, że 1 mol cząsteczek kwasu odpowiada 3 molom jednostek formalnych wodorotlenku sodu i rozwinąć to wyrażenie. Liczba moli kwasu to jego objętość razy stężenie, czyli 25 tysięcznych razy 5 setnych i to odpowiada stężeniu wodorotlenku 0,15 razy jego objętość, czyli to, co mam policzyć. Jak się domyślacie, czynność matematyczna jest dokładnie ta sama i obliczona na tej bazie objętość również wynosi 25 centymetrów Sześciennych. To ostatnie zadanie, które żeśmy dzisiaj wspólnie rozwiązywali. Już dzisiaj zachęcam Was, za tydzień będziemy liczyć sobie pH soli zhydrolizowanych. Dziękuję i zapraszam za tydzień. Do widzenia.